Panie burmistrzu, my do ogrzewania bloków w Bronisławiu, jak również wszystkich bloków, których właścicielem jest gmina, jak również do osiedla mieszkaniowego dopłaciliśmy z podatników pieniędzy o ponad 500 tysięcy złotych. Panie burmistrzu, ja uważam, że jest to sprawa nieładna, sprawa nieciekawa. Dlaczego podatnicy, między innymi wszyscy mieszkańcy, mają dopłacać do ogrzewania bloków? Ja na sesji, już nie pamiętam, majowej lub czerwcowej, zgłosiłem taką sprawę, żeby ogrzewanie osiedla mieszkaniowego Piastowskie oddać spółdzielni mieszkaniowej. Ja myślę, że nad tym trzeba się pochylić. Jest to nie zadanie własnej gminy i uważam, że trzeba do tematu podejść dość poważnie i nie doprowadzić do tego, żeby gmina nie dokładała, ale się pozbyła tego działania. To jest raz. I druga sprawa, panie burmistrzu, jak wygląda sprawa autobusów, które dowożą nasze dzieci? Czy sprawa została już uregulowana i wożą autobusy zgodnie z
Ogrzewanie bloków na osiedlu Piastowskim i w Bronisławiu to dwie zupełnie różne rzeczy. Bloki w Bronisławiu są naszą własnością i ogrzewać je musimy, ponieważ nie możemy zostawić mieszkańców Bronisławia bez ogrzewania. Jest to rzeczą oczywistą. Sytuacja bardzo skomplikowana, no niesłychanie skomplikowana materia. Począwszy od tego, że bloki są nieizolowane, nietermomodernizowane przez lata. Cały ten system ogrzewania wewnętrznego, czyli cała sieć jest tak naprawdę no, oparta na technologii lat 70., czyli od fafirów począwszy, przez jakieś rury cyrkulacyjne takie, brak zaworów i tak dalej. I stare, rozwalające się piece. W ubiegłym tygodniu pan dyrektor Sieradzki, zajmujący się ogrzewaniem w naszym mieście, wymieniał tam jeden z pieców. Kilka kotłowni oparte na starych, miałowych piecach. Bardzo trudna sprawa. Jeżeli jesteśmy przy cieple i przy ogrzewaniu przy węglu, to mamy na tapecie, radca prawny się nad tym pochyla, radcowie prawni, bo to jednego głowa za mało, nad tym, co się działo i dzieje we wszystkich innych jednostkach gminnych. Ilość zużywanego opału przez budynek chociażby MOPS-u i Straży Pożarnej jest oszałamiająca. Już kilka miesięcy temu przeprowadziliśmy wstępną analizę, później rozmawialiśmy z komisją rewizyjną, z Remigiuszem Koprowskim, który jak się udał do szkół, to też mu się włosy na głowie postawiły, że w Ciechrzu na przykład można spalić 60 ton węgla.
No, sytuacja niewytłumaczalna i niewyobrażalna. No, 3 wagony węgla w takiej szkółce, nawet jak ten blok ogrzewamy, gdzie ludzie też za to płacą i tam płacą po 4 zł za metr kwadratowy powierzchni. Więc coś się złego dzieje i dlatego podjęliśmy decyzję, że w MOPS-ie i Straży Pożarnej kolejne 60, prawie, no mówię około 60 ton opału. No niewyobrażalne ilości, niewyobrażalna sytuacja. Można to różnie tłumaczyć. To, że ktoś chodzi w tej hali, gdzie są strażakowie w spodenkach w lutym, to 60 ton nie spalą. Nie? Tam coś się złego zadziało, ale mówię, nikt nikogo za rękę nie złapał, nie wyciągamy daleko idących wniosków, żadne prokuratury nam nie pomogą. O gminie, która niczym nie odstaje od całej reszty, co prawda ilość opału spalonego w gminie jest nieporównywalna z OSP, doprowadziło do tej sytuacji, że nasz palacz pali w OSP, bo chce mieć 100% pewność, że tam się nie dzieje nic między wierszami, że tak ładnie wyrażę. Więc ta materia, to uciekanie nam pieniędzy właśnie tą furtką jest powoli przymykane. Za wszelką cenę założymy piece gazowe, bo to niestety jest proces, bo taki projekt na piec gazowy dla takiej instytucji powyżej 45 kW, mówię dobrze? No powyżej to jest 2 miesiące. Czyli jakbyśmy chcieli, urząd się śmieje, żeby tu gaz zakładać. Dlaczego nie założono, nie wiem. No robimy to. Przedszkole nowe tak zwane aż prosi, bo jest izolowane, wymieniane okno. Sieć, tak jak my utrzymują, nie ma wielkiego znaczenia w przekonaniu. Więc na dzień dzisiejszy pracujemy nad tym, żeby zamknąć możliwość wypływania pieniędzy tymi metodami, tymi drogami. A odpowiedź na pańskie pytanie jest takie, że podwyżki cen spowodują radykalną zmianę tej wartości. Ja też mam to zdanie. Dokładanie przez jednych mieszkańców dla drugich jest nie do wyobrażenia. My też palimy w piecach i też ponosimy koszty olbrzymie, więc każdy musi, ceny opału szaleją, więc musimy się jakoś tym podzielić i racjonalnie z tego wybrnąć. Więc no, taka moja odpowiedź na dzień dzisiejszy. Może być pan radny, pan przewodniczący pewny, że będziemy cały czas do tego wracali. Ja będę interesował tym komisję Rady i się dzielił z państwem takimi informacjami, które w tym zakresie będziemy mieli dla państwa. Dziękuję bardzo.